Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Witam bardzo gorąco, dosłownie i w przenośni. Dziś mamy bardzo wysoką temperaturę. Niech również taka towarzyszy naszym zawodnikom podczas meczu. Witam bardzo gorąco panią poseł Bożennę Bukiewicz, honorowego patrona naszego święta. Również bardzo gorąco witam prezesa Lubuskiego Związku Piłki Nożnej w Zielonej Górze, pana Mirosława Wrzesińskiego. Witam także dzisiaj w podwójnej roli przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego, radnego Sejmiku Województwa Lubuskiego, jednocześnie wiceprezesa naszego klubu, pana Jarosława Krowskiego. Witam wreszcie wielkiego naszego przyjaciela, burmistrza naszego miasta, pana Wacława Maciuszonka. O zabranie głosu proszę panią poseł Bożennę Bukiewicz.
Dziękuję. Drodzy Państwo, jubileusz 65-lecia Klubu Sportowego Promień to okazja do refleksji, do wspomnień, do zastanowienia się nad tym, jak to było, do wspomnień właśnie powstania klubu. Dlatego jest też ten jubileusz okazją do tego, żeby podziękować założycielom, ludziom, którzy tworzyli, współtworzyli Klub Sportowy Promień, dzięki któremu sport w Żarach był na wysokim poziomie, bo pamiętam te czasy, kiedy naprawdę był na bardzo wysokim poziomie. Chodząc do szkoły, podziwiałam zresztą tutaj mojego kolegę Edka Lorenza, <laughs> dzięki któremu Żary zostały rozsławione. Jest to też okazja do tego, żeby podziękować wszystkim obecnemu zarządowi, trenerom, zawodnikom, a także zarządom, które były przed tym zarządem i trenerom wszystkim, którzy brali udział w tworzeniu naszego klubu sportowego Promień. Dziękuję wszystkim, gratuluję i życzę sukcesów, sukcesów sportowych, a także sukcesów na niwie życia zawodowego oraz osobistego. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo i gratuluję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu prezesa Lubuskiego Związku Piłki Nożnej, pana Mirosława Wrzesińskiego.
Szanowni Państwo, jubileusz to brzmi dumnie. Jubileusz to dzisiaj dla Klubu Sportowego Promień i dla całej ziemi żarskiej wielkie święto. Ale dla nas, dla całej piłkarskiej wielkiej rodziny, jubileusz to najczęściej historia pokoleń. Pokoleń piłkarzy, pokoleń trenerów, działaczy i sponsorów. I to dla nich dzisiaj serdeczne podziękowania dla tych imiennych i bezimiennych, którzy tworzyli historię żarskiego Promienia. A dla tych, którzy kierują, działają w Promieniu i będą działać w latach następnych, życzenia sukcesów, by historia pisana była splotem sukcesów, a najlepiej związanych z awansami do kolejnych lig rozgrywek. Za to wszystko na ręce prezesa chciałem złożyć puchar z podziękowaniem i zapewnieniem, że Lubuski Związek Piłki Nożnej jest z wami i dla was.
Brawa, proszę Państwa, Lubuski Związek Piłki Nożnej jest z Promieniem. Proszę o zabranie głosu przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego Mirosława Kropskiego, jednocześnie także wiceprezesa Promienia Jarosława Kropskiego. Proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja tylko ograniczę się do czytania adresu z Urzędu Marszałkowskiego. Pan Dariusz Arkuszewski, prezes Klubu Sportowego Promień Żary. Szanowny Panie Prezesie, z okazji 65. Rocznicy Klubu Sportowego Promień Żary w imieniu Sejmiku Województwa Lubuskiego przekazuję Państwu wyrazy szacunku i uznania. Promień Żary jest od lat nierozerwalnie związany nie tylko z Żarami, ale i z całym województwem lubuskim. Klub ten na stałe zagościł w sercach wielu pokoleń kibiców piłkarskich. W kolejnych latach z dumą i radością obserwowaliśmy kolejne osiągnięcia żarskich piłkarzy. Doceniamy również starania władz klubu, aby nasi sportowcy mieli godne warunki do pracy i treningu, a kibice mogli być świadkami emocjonujących wydarzeń sportowych. Mówi się, że sport kształtuje charaktery, uczy wytrwałości, konsekwencji i odwagi. Uczy wygrywać i godnie znosić porażki. Za ten ogromny trud wychowawczy, zaangażowanie i wielkie serce włożone w pracę z naszą młodzieżą, wszystkim trenerom, działaczom, pracownikom i władzom klubu serdecznie dziękuję. Niech kolejne lata obfitują we wspaniałe sukcesy, talenty sportowe, hojnych darczyńców i sympatyków sportu. Z poważaniem przewodniczący Sejmiku Województwa Lubuskiego Tomasz Możejko.
Dziękuję bardzo. Poproszę o zabranie głosu pana burmistrza Wacława Maciuszonka.
Szanowni Państwo, Szanowna Pani Poseł, Panie Prezesie, na Pańskie ręce chciałbym złożyć najwyższe gratulacje i podziękowania za te 65 lat ciężkiej pracy. Dla tych wszystkich, którzy wychowali setki, może tysiące młodych ludzi. Ludzi, którzy osiągnęli sukces, ludzi, którzy sławili Żary. Życzę Wam dalszych sukcesów i pamiętajcie, że w Urzędzie Miejskim, w mojej osobie macie przyjaciela, zawsze będziecie mieli wsparcie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo za te gorące słowa. Pozwólcie Państwo, że w sposób szczególny podziękuję pani poseł Bożennie Bukiewicz za dotychczasową pomoc udzieloną naszemu klubowi. Jednocześnie nadmieniam, że bardzo wiele obiecujemy sobie w perspektywie dalszej współpracy, która rozpoczęła się ponad miesiąc temu. Chciałbym przekazać na pani poseł, naszego patrona, uroczyście kwiaty od całego zarządu i całego klubu.
Proszę Państwa, dotarł do nas także reprezentant Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, pan Julian Pasek. Chciałby serdecznie pogratulować naszych uroczystości prezesowi klubu. Proszę bardzo.
Witam Państwa i przepraszam za drobne spóźnienie. W imieniu zarządu i prezesa Andrzeja Padewskiego z Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej chciałem panu prezesowi wręczyć pamiątkową paterę, pamiętając o tym, że historia klubu jest również związana z historią Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. W latach 90. wielokrotnie żeście występowali w rozgrywkach trzeciej ligi prowadzonych przez nas. Gratuluję tej uroczystości.
A on to uparty jest, widzisz? Niebieski dziewczyny Weszła jutro niebieski, widzisz?
Jeszcze bardzo ważny komunikat. Władze klubu i Polskiego Związku Piłki Nożnej i oczywiście Lubuskiego Związku Piłki Nożnej chcą uhonorować i podziękować wszystkim osobom, które w szczególny sposób zasłużyły się dla Promienia. W przerwie meczu zaplanowano wręczenie nagród i odznaczeń zasłużonym działaczom, sponsorom oraz zawodnikom i samorządowcom. Tuż na początku przerwy meczu wyczytane za chwilę osoby poproszone będą o wyjście na murawę i ustawienie się obok boksów dla zawodników rezerwowych. Tuż po pierwszej połowie spotkania zostanie otwarta furtka usytuowana obok wieżyczki spikerskiej. Jednocześnie proszę służby porządkowe o pomoc.
Kluby walczyło o utrzymanie w lidze, a oni nie dopingowali wszędzie na ekstraklasie.
Mariusz Hanslik! Promień remisuje z Orłem Ząbkowice 1-1.
No i Edward Lorens, gość honorowy, dzisiaj przyjechał z daleka. Proszę Państwa, mistrz Polski, mistrz Australii, reprezentant Polski, znakomity polski trener, między innymi asystent trenera Wójcika, Wacław Maciuszonek, proszę Państwa, no nieoceniony jako sponsor, gdy był prezesem Kronopolu, no ale dzisiaj liczymy na pana burmistrza, że dalej będzie pomagał Promieniowi, pomaga, miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. No i Andrzej Niedzielan, wychowanek, dzisiaj specjalnie przyjechał do nas, proszę Państwa, reprezentant Polski, zawodnik polskiej ekstraklasy, wicekról strzelców, znakomity zawodnik. I Kazimierz Sędziak, proszę Państwa, wieloletni dyrektor, działacz, no na pewno wiele lat przewodził Promieniowi. I witamy delegację zaprzyjaźnionych partnerskich miast Żar, reprezentację francuskiego Longuyon i węgierskiego Gardin. Serdecznie witamy na uroczystościach Promienia.
Proszę Państwa, no i ci wyróżnieni, bez których Promienia by nie było. Prosimy do wspólnego zdjęcia, 30 sekund dla fotoreporterów. Brawa, proszę Państwa. Mówię, to jest historia klubu sportowego Promień. Przy okazji pozdrawiamy Państwa, kibiców, bo przecież bez Was też nie byłoby Promienia.
Możemy troszeczkę się cofnąć, bo tak to nie zrobimy nic, tak?
Dziękujemy serdecznie i za chwilę pan prezes jeszcze Dariusz Arkuszewski.
Korzystając z okazji, chciałbym poprosić prezesa Lubuskiego Związku Piłki Nożnej i prezesa Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Wręczę w imieniu klubu i w imieniu zarządu to, co klub ma najcenniejszego, czyli proporczyk z naszym herbem. Panie prezesie Lubuskiego Związku Piłki Nożnej, panie prezesie Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, zapraszam.
A więc prosimy, proszę Państwa, Mirosław Wrzesiński, prezes Lubuskiego Związku Piłki Nożnej i reprezentant Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, pan Julian Pasek. Prosimy bardzo.